Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Właśnie jesteśmy na kawce w Kringlanie, czyli w naszej tutaj stołecznej galerii. Plan był taki, że chłopcy pójdą na salę zabaw, a my sobie pójdziemy na kawkę i na małe zakupy, ale... A jeszcze sala jest zamknięta. Zapomniałam o tym, że jeszcze nie ma weekendu. Pomyliło mi się po prostu, bo chłopcy są od środy w domu, więc tak te, te dni się zlewają ze sobą, jakby był weekend. Braj wrócił. <laughs> Tutaj jest Braj.
I Braje ma ciekawość dla was. E, w niedzielę jest Dzień Marynarza. E, to jest e, tradycja, co od e, tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. E, w tym roku e, do Ólafsvík albo Fjörður e, przyjdzie statek Odin, e, co na, co na e, wojna dorsza popłynął.
You're good.
To w tym tygodniu e, Coast Guard e, spróbowała, czy działa, czy idzie, czy, co, czy wszystko działa do... Czy, czy będzie działać to tam, gdzie płynie. A tak. Dla mnie to, myślę, to jest super ciekawość. Taki stary statek, co skoczy na Dzień Marynarza w inne miasta. A ten statek można zobaczyć, jak przyjdziecie do Muzeum Marynarza w Reykjaviku.
Plany ogólnie nam się szybko zmieniły, więc z racji tego, że sala zabaw jest otwarta dopiero od piętnastej, to stwierdziliśmy, że zamiast z niej po prostu rezygnować, to przyjdziemy sobie teraz wszyscy na kawkę do Tio Cafe, a po prostu później zostawimy chłopców w tej sali zabaw. Oni bardzo lubią tam chodzić. What did you order?
Um, chocolate milk.
Chocolate milk?
The Robbie. I where's the straw?
That's yours, Helgi.
I want the straw.
And that's for Daddy. Oh, the straw, Daddy. And can you bring the straw for me too? Helgi, and what did you order?
A giant cookie.
A giant cookie. Brajemu wzięłam banana bread, czyli chlebek bananowy z karmelem.
I hate. I order a big.
Tak, tak.
Chłopcy oddani i teraz chłopcy oddani do, <laughs> do przechowalni i teraz idziemy do przechowalni, tak.
Przechowane.
A teraz idziemy e, szukać perfum dla Brajego. Brai e, ma takie stare perfumy, które kupiłam mu dziewięć lat temu na urodziny. Na takie pierwsze jego urodziny, które razem spędziliśmy. I no dziewięć lat temu, Brai.
Tak.
E, z Bossa, takie złote. I one e, były w szufladzie przez długi czas. Brai ich za dużo nie używał. Ostatnio zaczął je używać, ale wydaje mi się, że to już nie jest jego styl.
Może też jest preterminowany.
Popatrzcie w ogóle.
Nie, wydaje mi się, że nie są, nie mogą być przeterminowane.
Przeterminowany? Ale pisają trzydzieści sześć tysięcy.
No dobra, ale w każdym razie idziemy teraz na poszukiwanie nowych perfum dla Brajego. E, takiego... E, potrzebujemy taki zapach, który sprawi, że mój mąż będzie pachniał tak, jak wygląda, czyli przystojnie. Popatrzcie na mojego przystojniaka. W ogóle na urodziny dostał ode mnie kurtkę z Barbour.
Z Kormakuru.
Tak. I szukamy teraz perfum. Ja w ogóle sobie zrobiłam screenshoty perfum <laughs> i szukam, ale wydaje mi się, że ten bardzo ładnie pachnie, co?
No.
Bardzo. Pokaż jeszcze raz. Pięknie pachnie. A to drugie Chanel?
No.
Nie, to nie. Ale to? Chociaż to bardzo clean pachnie. Tak jakbyś wyszedł zaraz spod prysznica.
No, I like this one.
To jest one?
Dolce Kabanos.
The one. To to jest takie elegant. And should we find also one? E, czy powinniśmy ci znaleźć takie prysznice? Nie, takie, co na co dzień możesz założyć, czy...
Nie.
I think this one is beautiful. A ja myślałam, żeby kupić ci perfumy, bo co to jest tutaj?
Nie wiem.
To jest woda perfumowana.
A jest różnica?
Tak, w cenie.
To e, perfum i woda perfum
Mhm.
jest różnica?
Tak. Bo to jest woda toaletowa.
To... Co?
To jest woda toaletowa się nazywa. Nazywa się tak.
What?
Eau de toilette. Toilet, czy jak to się tam nazywa. To się nazywa woda toaletowa. Ja wiem, okropna nazwa. To jest woda perfumowana, a oni mają... Aha, a tutaj mam perfumy, tylko nie wiadomo, jak one pachną, wiesz? Nie, to jest w ogóle co innego. To co, bierzemy chyba tą wodę perfumowaną, co?
Chyba tak.
Ale bierzemy tą in- Intense, czy taką zwykłą? Może tą Intense, która to jest tutaj? Bo chodzi też o to, że w zależności od tego, jaka ona jest em, mocna, to dłużej się utrzyma.
No.
Dlatego ja na przykład mam z Chanel perfumy i one się trzymają cały dzień.
To... To może weźmiemy e, Intense.
Intense?
Uj.
Dobra. Popryskam się, dobra, żeby ci pokazać. Ale ładna też butelka, nie?
Żona będzie... Żona będzie czuć jak... To koniec e, całowania dzisiaj.
Czemu? Będę facet, jak facet pachnieć, wiesz co?
Tak.
No nie wiem.
To następnym razem, jak e, pójdziecie z nami na szukania e, perfumy dla mężczyzn, to będzie na kolejny epizod sto osiemnaście. Ok?
To zakupy prawie koniec. Żona poszła do ostatniego sklepu, a chłopcy i ja poszliśmy, poszliśmy na dwór na taki skakance, taki, to jest taki, no, jest, jest taki, jaki, e, bąbel jakiś to pompo, napompowany, no i tam można się pobawić i skakać. Zaraz pójdziemy szybko po naszego auta, bo z-, zwróciliśmy go do zmywania, bo trochę nie było czasu i nie mamy dobrego miejsca, gdzie czyścić go tak pięknie. No i no, dzisiaj jest piękna pogoda. Trochę czuję się, jak jestem za grubo ubrany. To jest e, kurtka, nie, e, płaszcz, nie wiem co to jest, płaszcz albo kurtka albo coś na taki szare dni. Jak jest bez słońca, jest dobra pogoda, ale nie jest super ciepło. A żona jest ubrana jak lato jest.
Hej, sexy.
Haro. Jest raz.
Kupiłam sobie spray do włosów, ale wiesz co jeszcze znalazłam?
Co na razie?
Bo mówiłam mojej babci o tym, bo ona mówi, że jej wypadają włosy i mówiłam o tym, że mamy taką szczotkę do mycia włosów, żeby masować.
A?
E, ty masz czarną taką, no nie?
Tak.
No i kupiłam babci niebieską.
O.
Bo nie mieli tej czarnej. Była trzy razy droższa niestety, ale to jest prezent dla babci.
Idealne. O. O, e, ga, e, ludzi, mam no was,
Tylko jak będziesz mówić, to pamiętaj, że ten jest bez cukru.
mam dla was e, drugi ciekawość dzień, e, na dzisiejszy. E, z, tutaj mamy e, napój, e, apelsin nazywa się. A nie znajdziecie to w Polsce, bo w Polsce są reguły. E, akurat to jest bez cukru, a ten co jest nie bez cukru jest tak słodki. E, te E U wkładała reguły, nie wolno to sprzedać. To jak będziecie w Islandii, spróbujcie apelsin, bo nie dostajecie taki. To jest trochę, trochę, trochę jak Miranda.
Albo Fanta.
No ale Fanta jest wszędzie, ale, ale, ale bardzo Mirinda.
No bardziej jak Miranda. Mirinda.
Mirinda. Trochę tak. Dobry ciekawy. To spróbujcie.
Ani się nie obejrzałam, jest dziesiąta czterdzieści już teraz. E, zabieram się za em, organizowanie tych dwóch szuflad. Z tych rzeczy, które, z pomocą tych rzeczy, które kupiłam w Ikei, to Wam pokazywałam na poprzednim vlogu, ale zanim to zrobię, to chciałam Wam pokazać. Ten, kto kojarzy mnie z Instagrama sprzed kilku lat, może, może pamięta, że kiedyś robiłam chleby na zakwasie i po pewnym czasie, zwłaszcza gdy przeprowadziliśmy się do Reykjaviku, no to ten zakwas poszedł w odstawkę, umarł śmiercią naturalną. Więc Więc nie robiłam na zakwasie, a teraz zaczęłam nowy zakwas z racji tego, że przychod-, przyjeżdżają dziadkowie. Chciałam, żeby mieli codziennie świeży chlebuś na śniadanko. Will you go check for Helgi? Żeby mieli codziennie świeży chlebuś na zakwasie. No jest to świetna okazja, żeby go zacząć, więc zrobiłam, to jest mój dwutygodniowy zakwas, który jest świeżo nakarmiony, niedługo będzie bąbelkował i będę z niego dzisiaj mieszała ciasto na ciabaty na jutro. I taka ciekawostka związana ze mną i z moimi zakwasami jest taka, że każdy zakwas, który miałam tam w swoim życiu, był nazwany jakimś imieniem. Ostatni, który miał trzy cztery lata, był nazwany Steve, a ten nazwałam Gertruda. Więc mamy Gertrudę, która jest świeżo nakarmiona i będzie z niej chlebuś.
Drugi, a na drugi ciekawość, to jak przestajecie karmić sakwa, tego zakwas, to umiera.
Zakwas? <laughs> Właśnie to nie jest tak, bo ja, ten nasz Steve wcześniejszy, on był w lodówce przez bardzo długo, ja go nie używałam i w sumie jakbym zebrała to...
Mhm. Ja wiem, ja tylko żartowałem.
Nie, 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 bo ja też myślałam, że tak jest, ale jakbym go dokarmiła, to by, to by żył, ale trudno.
Ale
Zagłodziliśmy go na śmierć.
nie. To był...
Zagłodziłam go po prostu.
To jest brzydko powiedzieć. On dopiero, on po prostu
<laughs> Miał przed sobą całe życie.
umierał naturalnie.
Tak, śmiercią naturalną, głodową.
Ten kibla.
Nie, do zlewu.
A, no. Ale tu...
Jeszcze puściłam trąbkę. Tu, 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 tu. <laughs> Ja wiem. <laughs> Mam dwie szuflady. Jedna jest z mąką, z jakimiś woreczkami, z oliwą. Ona jest zaraz pod naszym, pod naszą płytą indukcyjną, więc idealnie sprawdza mi się tutaj, gdy potrzebuję coś szybciutko wyciągnąć. A w drugiej tutaj mam różne chrupki, ciasteczka, jakieś wafle do lodów. Takie rzeczy, które są, jest dużo w małym opak-, jest dużo w opakowaniu i mogę wrzucić po kilka chłopcom do lunchboxów. Mam też płatki i z-, właśnie ze względu na te płatki kupiłam słoiki, bo, em, te pł-, bo wszystkie płatki u nas przychodzą w takich boksach, e, i te boksy nie mieszczą mi się na stojąco nigdzie, muszę je kłaść, one później się wysypują, zwłaszcza jak chłopcy sobie sami chcą zrobić śniadanie, to nie zawsze zamkną ten woreczek, więc pomyślałam, że właśnie, e, myślałam, że włożę je do takich słoików, e, i będzie nam prościej je nasypywać bez robienia bałaganu. Także zabieram się za to. I popatrzcie, jak ładnie wygląda taki słoik. E, Ja bardzo, ja bardzo lubię te słoiki, miałam ich kilka w domu. E, Już Wam pokazywałam też, że e, ja bardzo lubię, jak wyglądają te, które mają bambusową nakrętkę, ale niestety tych bambusowych akurat nie było w Ikei, więc musiałam wziąć te szklane. Ale te szklane też wyglądają spoko, tak mi się wydaje.
W ogóle nawet nie widać tych słoików tutaj, także dużo wam pokażę. Dobra. O nie! Mieści mi się wszystko. O. Dobra. To wyciągam sobie z tej szuflady. O, tutaj mam jeszcze troszkę Cheeriosów. Kupiłam takie fajne koszyki, które wam pokazywałam. Myślałam, żeby dwa sobie włożyć e, tutaj przynajmniej. A może trzy, zobaczymy, jak będzie wyglądało. O. Niech was nie zmyli ilość słodyczy. Te są jeszcze z Halloween. Te też po prostu kupowaliśmy je dla dzieci na Halloween, żeby rozdawać, ale aż tyle dzieci nie przyszło. No i tutaj mamy płatki, tutaj mam małą paczkę Nesquików z polskiego sklepu, ale nie będę jej już przysypywać, bo jest jej tylko malu troszeczkę. A teraz przechodzimy do kolejnej szuflady z grozy. No, zabieramy się za sortowanie. A teraz zabieramy się za ostatnią szufladę. Bardzo dużo tego tutaj jest, ale damy radę. Damy radę, damy radę. Patrz, jakie ładne kupiłam. Proszę, puder do pieczenia. Proszek do pieczenia. Piękne, co?
To było jak robiłem
No ja wiem, ale chodzi o to, że można kupić, tylko nie mogłam nigdy znaleźć tej puszki, wiesz?
No.
A teraz znalazłam. Piękna jest, tylko jak ja to otworzę później?
Noże.
Śrubokrętem zawsze otwieraliśmy.
Noże.
Dobra, i to też jest teraz mniej więcej poukładane. E, mamy mąkę, tutaj mamy zapasową z tyłu mąkę i cukier. E, w tym koszyczku dałam sobie wszelkiej maści woreczki na lód, e, takie do, e, takie do przechowywania jedzenia w zamrażarce i w lodówce. E, dałam też e, babecz, <laughs> babeczki, pape, pepi, nie, jak to się nazywa? Baking cups? Formy na muffinki. E, więc to tutaj jest w tym koszyczku, chociaż powiem wam, że jeden by się jeszcze przydał. No i tutaj mamy moje <laughs> industrial do pakowania. Kupiłam taką wielką rolkę folii spożywczej i folii aluminiowej, więc to tutaj trzymam i ja to kupiłam przed moją operacją. Jeszcze jest dużo, dużo, dużo. E, tutaj mamy oliwę, tutaj mamy oliwę, o! Tutaj mamy oliwy z oliwek i mamy też, Brian ma taką maszynę do robienia sody, sody, e, napojów gazowanych, więc ma takie e, mieszadła e, do zmieszania, ma Coca-Cola, ma Pepsi, ma Mirindę i tam ma jeszcze Seven Upa, więc e, to tutaj będziemy trzymać. E, no i też e, my nie pijemy dużo alkoholu, więc nawet nie mamy miejsca, żeby go przechowywać, więc <laughs> kupiliśmy kiedyś bardzo dawno temu e, Baileys, więc tutaj trzymamy. I mamy z okolic świąt jeszcze taki napój z Ikei, on jest bezalkoholowy i to jest Jólaglögg. To jest jak grzane wino, tylko bez alkoholu, więc to tutaj trzymam, bo e, nim się obejrzymy, będzie zimno w Islandii, będzie można sobie coś takiego zrobić.